I dobry wieczór Państwu, dobry wieczór Państwu. Z tej strony mówi Antoni Gorgoń Grucha, Kwantaranta, dzień trzeci. Słuchajcie, a propos tego poprzedniego, co pukali, to się okazało, że to faktycznie był ksiądz. Tak, chodzą po domach, odprawiają mszę. Półtora metra przed tobą, każdy sąsiad se na wycieraczce klęczy i się msza odbywa. Każdy se radzi jak może w dzisiejszych czasach. A że Bozia jest wszędzie, to i na klatce Bozia jest. E, także tyle. Nagrywam filmik, ponieważ dosłownie parę minut temu się dowiedziałem, że e, zabronili wychodzenie z domu w ogóle. Nie wyjdziesz, nie pójdziesz tak. E, o, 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 o. E, nie. Możesz tylko jak idziesz do lekarza, albo do pracy możesz wyjść z domu, albo jak idziesz po zakupy. I ja się tym trzecim aspektem chciałem zająć. Jeśli wieczorkiem was przyciśnie, żeby iść do żabeczki w wiadomym celu, kupić sobie wieczorem chleb, to jak was policja chyci, gdzie wy tu, gdzie wy tu, to on powie stój, bo strzelam, to wy mu odpowiedzcie stój, bo kaszlę. I se każdy w swoją stronę pójdzie. Święty spokój, rozstrzygnięta sytuacja, każdy zdrowy. I szybciutko do domu. Zostajemy w domu, nie ma, że łazimy nie wiadomo po co. Tak. I to było to. I jeszcze zauważyłem, słuchajcie, chciałbym y, zakomunikować, ludzie ogarnijcie się, zauważyłem, że jeżdżą z pięciolitrowymi baniakami i kradną ten płyn do dezynfekcji. Gdzie tylko to jest publicznie wystawione, podchodzą z tym baniakiem pięciolitrowym, cik, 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 napełniają do pięciu litrów i kradną. Nie wolno tak, a jak komuś będzie potrzebne? Mi by się taki jeden baniaczek przydał. Bo przecież yy, ta kiełbasa leży trzeci tydzień, czwarty, piąty tydzień i ona spleśnieje, czym to umyje? A Ludwika już nie ma. A trzeba to zjeść. Trzeba zaradzić. Więc jakby ktoś miał taki baniaczek, to przygarnę choćby litra, bo ostatnie dwie kiełbaski mi zostały. Właśnie, a propos, zapasy mi się kończą. Nie wiem, czy ta chowa przede mną wszystko. Sprawdziłem se tak. Makaronu to już nie mam, ryż biały się skończył, cukier biały też się skończył, cinowego to już dawno nie ma, bo od niego zacząłem, bo wiadomo, zdrowy. I co ja teraz mam robić? Ona chyba kitra gdzieś po szafkach to jedzenie. Ja też zacznę kitrać, bo nic nie mam. Muszę się z tym zająć. I jeszcze wyczytałem, no bo co mam robić na kwantarancie, to zacząłem czytać z nudów, że podobno euro mają przesuwać. To się wyborów nie dało przesunąć, a euro się da przesunąć. Piłkarzy po jedenastu w drużynie, drużyn tam ileś, ławka rezerwowych, trenerów, fizjoterapeutów, stadiony, autobusy, piłki da się przesunąć, wyborów się nie da. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Może i dobrze, że te euro przesuwają, bo Co my tam pogramy? Pojedziemy na trzy mecze i do domu. Bez sensu. I woź potem to żarcie, te piłki, te trykoty ze sobą do Polski. Bez sensu. A tak to przesuną. Lewandowski się może wykuruje już. E, ten Peszko to się kurować nie musi. On codziennie na tej kwantarancie e, chodzi na, no, na, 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 no, no. Kuruje się. A nie wiem, czy on w ogóle gra jeszcze. To się nie znam w ogóle. I jeszcze a propos sportu na koniec. Szykuję się, słuchajcie, do wyzwania. Każdy nagrywa te y, z papierem toaletowym pompki, y, żonglerki. Ja też się do tego przygotowuję. Y, za niedługo będą tego efekty. Polecam oglądać. Zapraszam, Antoni Gorgoń Grucha. Trzymajcie się, cześć. I którym się to teraz wyłącza? Chyba tu.